Hohenzollernowie, dynastia, która panowała w Prusach, która jest nierozłącznie związana z dziejami Prus, mocarstwem, które było inicjatorem rozbiorów Polski. A ta książka jest opowieścią o tych, którzy tworzyli wielkość tej dynastii, a tym samym większość państwa, tej monarchii, która w końcu zjednoczyła Niemcy i sprawiła, że w środku Europy powstało wielkie mocarstwo. Starałem się przedstawić dzieje tego rodu nie tylko przez pryzmat tego, z czego słynęli, a więc budowy sprawnej administracji, silnej armii, ale także pokazać ich świat ducha, jak wyglądał ich stosunek do religii. Bynajmniej nie była to sprawa marginalna, nawet dla takich owładniętych pasją militaryzowania wszystkiego w swoim państwie osób jak Fryderyk Wilhelm pierwszy, tak zwany król sierżant, panujący w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Więc jest to w jakimś sensie także próbka historii kulturowej, spojrzenia na Hohenzollernów jako na ludzi, którzy no nie tylko zajmowali się przez te dwadzieścia cztery godziny na dobę sprawami dyplomacji, wojska i urzędów, ale także mieli swoje życie duchowe, uczuciowe. A kończy się na końcu, czyli roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, abdykacji ostatniego Hohenzollerna na tronie pruskim i niemieckim, czyli Wilhelma drugiego. I takie spojrzenie także na to, co potem, to, to dlaczego na przykład nie było właściwie w Niemczech po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku takiego silnego ruchu monarchistycznego, który by dążył do przywrócenia monarchii właśnie Hohenzollernów, która rozpoczęła się w piętnastym wieku, a skończyła się po ponad pięciuset latach właściwie taką implozją. Jak to się stało, dlaczego tak się stało, jakie były reakcje, także tych w najbliższym otoczeniu Wilhelma drugiego na ten dość smutny koniec tej monarchii. O tym wszystkim jest w tej książce. Zapraszam do lektury.